Kiedy mówimy o dobroci, często myślimy o niej jak o czymś oczywistym. Przecież każdy z nas chce być postrzegany jako ktoś życzliwy, uczciwy, ktoś, kto potrafi pomóc. Ale życie szybko uczy, że sama dobroć nie wystarczy, bo jeśli nie postawimy granic, ta cecha, która powinna nas budować, może stać się przyczyną naszego cierpienia. Dobroć to nie jest uśmiech czy miły gest, to postawa wobec drugiego człowieka, to umiejętność zauważenia jego potrzeb i gotowość, żeby zrobić coś, co naprawdę mu pomoże. Ale dobroć nie oznacza uległości. To jest wybór, a nie przymus. I to jest bardzo ważne rozróżnienie, bo jeśli działamy z poczucia lęku, że ktoś nas odrzuci, że ktoś się obrazi, to nie jest już dobroć, tylko poddanie się. Na świecie są ludzie, którzy potrafią to wykorzystać. Niektórzy są po prostu skupieni wyłącznie na sobie. W ich oczach inni istnieją po to, żeby im coś dać, żeby rozwiązać ich problemy. Tacy ludzie nie zastanawiają się, co czujesz, co tracisz, ile cię to kosztuje. Liczy się tylko to, że dostali to, czego chcieli. Są też tacy, którzy idą dalej, manipulują, potrafią wywołać poczucie winy, zasugerować, że jesteś im coś winien, że jeśli odmówisz, to znaczy, że jesteś egoistą. Czasami to są bardzo subtelne sygnały, czasami wręcz szantaż emocjonalny. I w tym właśnie tkwi pułapka, bo osoba, która naprawdę ma dobre serce, często łapie się na takie słowa. Nie zawsze chodzi o złe intencje. Zdarza się, że ktoś po prostu się przyzwyczaił. Jeśli zawsze jesteś dostępny, zawsze pomożesz, to w oczach innych staje się to naturalne. Oni już nawet nie myślą, że obciążają cię swoimi sprawami, bo ty tak bardzo przyzwyczaiłeś ich do tego, że nigdy nie odmawiasz. I w tym miejscu warto zatrzymać się przy czymś, co psychologia nazywa granicami. To są takie niewidzialne linie, które oddzielają nas od innych, wyznaczają, co jest moje, a co cudze. Moje emocje, mój czas, moje wartości, moje potrzeby. Jeśli tych granic nie ma, jeśli ktoś je bez przerwy przekracza, to prędzej czy później zaczynamy czuć się zmęczeni, wykorzystani, a nawet rozgoryczeni. Można być dobrym i jednocześnie dbać o siebie. Te dwie rzeczy się nie wykluczają. Problem zaczyna się wtedy, kiedy ktoś myli dobroć z obowiązkiem bycia zawsze na zawołanie. Kiedy w każdej sytuacji czujemy, że musimy pomóc, bo inaczej ktoś się obrazi. To jest prosta droga do tego, żeby nasze życie zaczęło kręcić się wokół cudzych oczekiwań, a nie wokół tego, co sami czujemy i czego potrzebujemy. Nie oznacza to jednak, że należy przestać być dobrym. Wręcz przeciwnie, warto być dobrym człowiekiem. Dobroć naprawdę ma sens. Buduje więzi, daje nam poczucie sensu życia, często też sprawia, że sami czujemy się lepiej.
Kiedy pomagamy z własnej woli, kiedy robimy coś dla kogoś bez oczekiwania natychmiastowej nagrody, wtedy ta pomoc ma największą wartość. Ale żeby dobroć była prawdziwa i zdrowa, trzeba do niej dodać rozsądek. Czasem oznacza to umiejętność powiedzenia nie. I to nie nie jest oznaką egoizmu, to jest forma ochrony. Dbam o siebie, żeby móc naprawdę pomagać wtedy, gdy to ma sens. Dbam o siebie, żeby nie być wiecznie zmęczonym, rozgoryczonym czy sfrustrowanym. Jeżeli ktoś stale bierze, a nigdy nie daje, to nie jest relacja, to jest pasożytnictwo. A jeśli wciąż wyręczamy osobę, która powinna nauczyć się odpowiedzialności, to nie pomagamy jej, tylko sprawiamy, że stoi w miejscu. Dobroć powinna być świadomym wyborem, a nie reakcją automatyczną. Pomagajmy z serca, ale nie pozwalajmy, żeby ktoś traktował nas jak narzędzie do załatwiania własnych spraw, bo wtedy nasza dobroć przestaje być cnotą, a staje się ciężarem. Dlatego bądźmy dobrzy, ale róbmy to z rozsądkiem.